Jak zrobić efekt połysku w DaVinci Resolve? W dzisiejszym filmie wam to pokażę, ale zanim tak zaczniemy, to możecie wbić na mój serwer Discord, link w opisie, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A więc dobra, żeby uzyskać taki efekt y, błysku, to przeciągamy sobie jakiekolwiek zdjęcie chcecie. W moim przypadku to będzie logo Steama. Następnie sobie możemy ustawić rozmiar tego loga, jak chcecie, ustawiacie tak jak chcecie. Dobra, gdy ja już mam już ustawione rozmiary i przeciągnięte zdjęcie, to możemy przejść teraz do zakładki Fusion. Następnie klikamy Shift plus spację i szukamy takiego efektu jak Soft Glow. Dodajemy sobie. No i mamy taki efekt glow, nie? Następnie klikacie na ten Soft Glow i możemy kliknąć sobie takie coś, nie wiem jak to się nazywa, Rectangle. Czy, nie, nie wiem, czy to dobrze czytam, <laughs> ale dobra, dodajemy po prostu takie coś. Następnie to ustawiamy sobie tak jak u mnie możecie ustawić sobie, jak tam chcecie. Ważne, żeby działał ten jakby połysk, tak to można nazwać, ująć tak można. Dobra, i możemy ten soft glow jeszcze trochę tak bardziej go rozjaśnić. Mętnie. Dobra, dobra, i mamy takie coś, nie? Jeszcze angle sobie robicie tak jak chcecie, żeby to leciało. Może być tak, może być tak. Ja zrobię w tym przypadku tak o. Następnie koło center mamy takie coś, co się nazywa keyframe. Klikamy to sobie. Ja sobie to na sam początek to przeciągnę. I na przykład sobie dajemy do trzydziestu. Im dalej ustawiacie, tym wolniej y, będzie szła ta animacja, a im tutaj bliżej, tym będzie ogólnie y, bardzo szyb, szybko działała taka animacja. I ja sobie tutaj przełożę na trzydzieści i przeciągamy to do samego końca lewego górnego rogu i uzyskujemy taki efekt, jaki jest. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeżeli taki film Wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę, subika, a ja już się z Wami żegnam. Trzymajcie się, siemaneczko.